Nie wypowie, nie wypowie Twej miłości nic. Nie wypowie, nie wypowie Twej miłości nic. Niezgłębiona wielkość jej, niepojęty jest jej dar.
Drodzy przyjaciele, zapraszam na drugą konferencję w oparciu o trzeci i czwarty rozdział Ewangelii Marka. Jezus walczy o spotkanie z nami i ocalenie nas. Trzeba zacząć walczyć o spotkanie z Nim. W dzień szabatu Jezus wszedł do synagogi. Był tam człowiek, który miał uschłą rękę, a faryzeusze postanowili go zgładzić, bo w dzień święty uzdrawia. On życie ocala, bo jest Panem szabatu. Mamy święcić dzień święty, aby w ten dzień być szczególnie otwarty na spotkanie z Bogiem, doświadczenie świętości. Mało. Jezus ustanawia 12 apostołów, aby mu towarzyszyli, by mógł wysyłać ich na głoszenie nauki i by mieli władzę wypędzać złe duchy. Spotkanie z mistrzem sprawia, że chce stworzyć wspólnotę 12, której pierwszym celem jest być z Nim. Powstaje nowa wędrowna szkoła, której zadaniem jest nauczyć się być z Jezusem. Tak jak w każdej modlitwie. Można by powiedzieć, zaczęły się rekolekcje o modlitwie dla apostołów, by się z Nim zjednoczyli. A przeszkodą jest zły duch i naiwność apostołów, że poszli za Nim, a nie wierzą w Niego i tak naprawdę myślą, że myślą tylko o sobie, a nie o tym, co Jezus. Mimo tego są posłani, aby głosili nawrócenie i wyrzucali złe duchy. Skoro zwraca uwagę na złe duchy, to widocznie ma związek z diabłem, Belzebubem. Zarzucili to Mesjaszowi, ten największy grzech i to nieodpuszczalny. On, Zbawiciel, jest Belzebubem. Atak na Jezusa, Mesjasza, to próba zlikwidowania jego wspólnoty apostołów i jego samego. Najbliżsi mówili Maryi, że Jezus ma związek z szatanem i dlatego zaczęła go szukać. Kiedy zobaczyła słuchających, usłyszała, co Jezus mówił, że jest najważniejszą wola Ojca, wszystko jej się wyjaśniło. A Jezus powiedział, że matka Jego najlepiej wypełnia wolę Ojca.
Teraz odkryli, że do spotkania z Nim w braterskiej wspólnocie trzeba pełnić wolę Ojca. Spotkać się z Jezusem. Ale jak trwać w Jezusie? Jak rozeznać wolę Ojca? Najlepszą drogą jest słuchanie Słowa Bożego i rozważanie jak Maryja. Kto tego nie czyni, niech się nie zdziwi, że modlitwa stanie się tylko recytacją i nie będzie widział ani słyszał, co Bóg mówi i czyni w jego życiu. I tak naprawdę się nie nawróci i nie będzie mu odpuszczone. Tak jak się dzieje w życiu faryzeuszy, którzy uważali, że oni są najlepsi, a innych potępiali, tak może być w naszym życiu. Tłumaczy to Jezus w przypowieściach. W przypowieści o siewcy mówi o słowie, które nie wpada we wnętrze, bo człowiek nie słucha. Przychodzi do świątyni i nie słucha, bo przychodzi z obowiązku. Inny słucha, ale jest niestały, nie potrafi rozważać, zatrzymać się w sercu, jego słowo zatrzymać i z powodu trudności się załamuje. Innemu przeszkadzają troski doczesne, ułuda bogactwa i inne żądze. Jednak to nie zniechęca siewcę Chrystusa, który sieje i apostołowie mają i mogą je przyjąć, rozumieć, rozważać i wydać owoce. Dla nich słowo jest światłem. Nie widzimy jego światła, bo nas ono nie interesuje. Tak wychodzi na jaw, czy rozważamy, czy też nie rozważamy słowa. Bóg mierzy nasze życie miarą słowa Jezusa. Ci otrzymują obfitą miarę, która wypełnia bogactwem ich życie, kiedy słuchają, a inni, co żyją tym, co powiedzą ludzie, żyją miarą ludzkiego życia, a nie Królestwa Bożego. Słowo Boga sprawia, że człowiek ciągle wzrasta i przemienia się, dlatego że codziennie rozważa. Słowo wydaje się małe, jak ziarnko gorczycy, ale taką ma moc, że stanie się oparciem i schronieniem dla każdego. Ma moc pokonać niestałość, troski doczesne, ułudę bogactwa i żądze. Owoce nauczania Jezusa U apostołów są marne, co widzimy w czasie burzy, gdy Jezus wyrzuca im brak wiary. Wiara uczniów jest słaba, bo oni liczyli na własne siły. Trzeba jeszcze wiele czasu, by nie tylko spotkać się z Nim, przebywać, ale też by zjednoczyć się. Rozważanie słowa i przyjęcie woli Boga to podstawy modlitwy i życia sakramentalnego.